Minut robiliśmy wywiad, a potem Dominika położyła kamerę i 12 minut siedzieliśmy i tak gadaliśmy.
Aha.
Zmieniliśmy się miejscami.
Aha, że gada w jakim sensie się
No. Takim, że Olga wchodziła w rolę nie udzielając tylko reportera, tak, i się zamienialiśmy, bo ja to strasznie postresowany zawsze siedzę.
Aha. Odpytający, mhm. No widzisz. Tak. A to z tego powodu się zamienialiście miejscami.
Tak, tak, bo nie potrafiłem wyluzować i stwierdziliśmy, że się...
Tak, Bartkowi było lepiej, jak siedział pomiędzy dwiema kobietami po prostu. To mu się nagle zrobiło lepiej.
<laughs>
<laughs> Tak.
No to teraz siedzi, nie? Pomiędzy dwoma. Mm.
No i zapomniałem, co ja mam mówić na wstępie.
No.
Dobra, dawaj, na żywioł pójdziemy.
Mhm.
Już nagrywasz pewnie.
No to będziemy robić, słuchaj, 30 możemy robić tych powtórek, nie?
No tak.
Czy nie? Czy to musi być za...
Możemy, ale najlepiej chyba na żywioł. No.
Dobra, to zaczynaj.
Leci.
Mhm.
Yo, yo.
No, to
<laughs> Nie,
A to ma być
start.
dobra.
taki hipsterski klimat.
Nie, tak teraz dla rozluźnienia tak zrobiłem, żeby lżej było.
Mhm. Aha. Mhm.
Zresztą sama wiesz, prowadzisz psychoterapię. Dobra, to przejdziemy do wywiadu. Witam Cię, Ewa.
Witam cię.
Czekaj jeszcze raz, no.
Witam Cię, Ewa. No wywiad...
Witam.
To co, jeszcze raz?
Jeszcze raz. <laughs>
<laughs> Okej.
Ja też będę tak robić, wiesz? Bo ja będę później dobra, ale jak będę mówić ble, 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 zaczynajmy od początku.
Dobra. <laughs> Ty masz maseczkę, nie będzie widać. <laughs> Ble, ble, ble.
A mi to spada ta maska, słuchajcie, jak tak zaczynamy się śmiać.
Mi wypadło z głowy, co ja miałem mówić w ogóle.
Proszę?
Dobra, na żywioł już lecimy.
No to dawaj.
Na żywioł. Witam Cię, Ewa, na wywiadzie z okazji 21. rocznicy naszego ośrodka. No i w tych wywiadach chcemy przybliżyć, może trochę poważnie, może trochę na wesoło, terapeutów, neofitom, członkom naszych rodzin, aby po prostu tak nas poznali od środka, od kuchni pracy terapeutów i
Mhm.
no może trochę zrozumieli, co się tutaj dzieje, no bo pewnie nasi rodzice mają jakieś abstrakcyjne wyobrażenia o terapii, a tak to może trochę ich, no ukażemy im tego trochę.
Mhm.
I jak nie będziesz chciała na coś odpowiedzieć, możesz zawsze powiedzieć pomidor.
Pomidor. Mhm.
Pomidor, no. Czy jesteś gotowa?
Jestem gotowa, witam Cię, Bartku.
No to pierwsze pytanie, skąd wzięłaś pomysł na pracę z uzależnionymi?
Mm.
Jak się to zaczęło?
No zaczęło się chyba od liceum, od fascynacji narkotykami, narkomanami, ludzką psychiką, tym jak ona jest tajemnicza i skomplikowana. No i chyba też mnie pociągała taka tajemnica, która jest związana z psychoterapią i z tym, że To taki zawód, gdzie się powierza właśnie coś takiego bardzo intymnego drugiemu człowiekowi. Także dużo, dużo było takich zmiennych, które były związane z tym, że wybrałam ten zawód.
No i właśnie z tym wiąże się drugie pytanie. No skąd pomysł na psychoterapię, na metodę leczenia psychodramą, która jest jakoś, no, chyba rzadko spotykana w ośrodkach leczenia uzależnień i ja powiem z doświadczenia, że bardzo pomaga.
Mhm.
Mimo że na początku wydawało mi się to abstrakcją, to skąd taki pomysł, żeby tak leczyć?
Mhm. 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 No, psychoterapia no, w ogóle wzięła się stąd, że, no, że to jest, że chodzi po prostu o rozwój, że terapeuta ma się rozwijać. I najpierw był taki wymóg, żebyśmy zostali specjalistami terapii uzależnień, żebyśmy mogli w ogóle tutaj pracować i pomagać ludziom uzależnionym, ale później bardzo szybko się zorientowałam, że terapia uzależnień to taka terapia, gdzie się zajmuje tylko jakimś kawałkiem ludzkiej historii, a co z resztą tej historii? Co z tą historią, która była przed narkotykami, która jest na przykład związana z tym, z nawrotami, z tym, jak później funkcjonujecie. No i stąd taka myśl, że trzeba się rozwijać i się zająć jakby rozumieniem takiego całościowego waszego funkcjonowania, życia, sposobu myślenia. No. A psychodrama, no, dawno, dawno, dawno temu pokazał mi ją Krzysztof Czekaj. I byłam nią zafascynowana chyba w latach już, nie wiem, może to były nawet, no nie, początek 2000 roku jakiegoś takiego i tutaj z społecznością pierwsze mini psychodramki robił. Bo był w kręgu takich osób, które właśnie tworzyły taką pierwszą grupę psychodramy w Polsce. No i mnie zaraził trochę.
Bardzo się cieszę, bo świetnie Ci to wychodzi i bardzo nam pomagasz. I w sumie tak mi przychodzi do głowy trzecie pytanie. W takim razie jak po prostu tyle emocji i tyle doświadczeń od nas odbieracie, odbierasz, po prostu jak sobie radzisz z naszymi trudnymi przeżyciami, emocjami? Co z tym robisz, bo pewnie taki natłok też robi tobie coś w emocjach i jak sobie z tym radzisz po prostu?
Mhm. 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 No, wydaje mi się, że to się zmieniało Zmieniało w zależności od tego, jak długo pracowałam. Na początku, w pierwszych latach było bardzo trudno. Przychodziłam, przyjeżdżałam do domu i po prostu przeżywałam to wszystko i mi się śniło i wieczorami, i później na następny dzień, jeszcze kilka dni zastanawiałam się, jak to wszystko, co się wydarzyło i co miało miejsce. No a teraz im dłużej pracuję, tym mam różne sposoby na to. Mamy zebrania kliniczne, na których rozmawiamy i trochę możemy odgadać różne emocje. No i superwizja do tego służy, czyli takie spotkania z osobami, które monitorują naszą pracę i tam też możemy to bardziej rozumieć, jakoś sobie poukładać, ponazywać, co się z nami dzieje.
No i tych słowami właśnie często mówicie, znaczy już któryś wywiad robię i często mówicie o tej superwizji, coraz bardziej mnie jakoś ciekawi w ogóle ten temat, jak to tu wygląda. <clears throat> Nie przechodząc do następnego pytania, bo tak bardziej z humorem teraz, czy pamiętasz jakąś śmieszną sytuację z tego ośrodka przez lata, w której tu pracujesz, która cię jakoś strasznie rozbawiła?
No nie wiem, nie przychodzi mi do głowy jakoś tak. Musiałabym się dłużej pozastanawiać. Bardziej, jeżeli coś mi chodzi po głowie, to może też jest trochę związane z jakimiś aspektami humorystycznymi, ale bardziej mam w głowie, jeżeli sobie sięgam pamięcią, to mam chyba najbardziej jakiś rodzaj twarzy pacjentów związanych z zakończeniówkami, takimi planowymi, czyli związanymi z jakimś radością, wspominaniem i też różnymi przywoływaniem różnych humorystycznych historii i takimi chyba też smutnymi wyjazdami, które nie są o czasie, tylko w jakichś emocjach te decyzje podejmowane, ale to bardziej właśnie, nie wiem, twarze i takie wydarzenia humorystyczne. Teraz nie wiem, czy coś takiego. Zawsze mamy, nasze zebrania są często bardzo humorystyczne i po prostu ciągle, to jest też taki jeden ze sposobów jakby pomocny w odreagowaniu różnych trudnych sytuacji, które się tu dzieją.
Emocji.
No to często się tam śmiejemy i jest dużo humoru, ale żeby takie stricte właśnie coś, Coś takiego właśnie jednego to nie do końca. Myślę sobie przypomnieć.
O, mogłem ci wcześniej zadać to pytanie, żebyś pomyślała.
No, to akurat by się przydało, żebym sobie coś odpamiętała.
No.
No.
Jeszcze tak dwa pytania. Pierwsze to jak się odnajdujesz w pracy z tyloma mężczyznami jako pacjentami? Czy sprawia ci to dyskomfort, czy nie robi ci to żadnej różnicy?
Nie, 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 nie. Ja jakoś... Może to jest taki sposób radzenia sobie, że ja po prostu myślę o człowieku, z którym się spotykam i płeć jest ważna przy okazji jakichś różnych innych tematów, znaczy takich specyficznych, związanych z płcią. Ale tak, no to po prostu, nie wiem, siada przede mną człowiek.
Rozumiem. No i tak na sam koniec pytanie, które zadaję każdemu terapeucie i czym dla ciebie jest ten ośrodek? Czym dla ciebie jest szansa?
No, to jest też trudne jakieś takie pytanie, bo na pewno to jest takie miejsce, które jest związane z jakimś nawet kawałkiem mojej tożsamości. Bo w związku z tym, że pracuję od początku założenia tego ośrodka, to pamiętam jeszcze taki moment, kiedy tu nic nie było, kiedy nie było pacjentów, kiedy przyjeżdżaliśmy z Krzyśkiem, pierwszy raz tutaj jechałam, mnie zabrał i było jakieś tutaj, nie wiem, no to wszystko zarośnięte jakimiś chaszczami, nie było w ogóle żadnego sprzętu, pusty budynek, wyremontowany. Czekaliśmy na pierwszych pacjentów. Pamiętam, jak się zapełniała społeczność, jak najpierw przyjechał jeden pacjent, później kolejnych dwóch, później czterech i ta społeczność, pamiętam, pierwsze społeczności to były takie w kręgu 5 osób i też to dobrze jakoś pamiętam. Pamiętam, jak pacjenci karczowali po prostu te chaszcze, bo nie było podwórka, nie było niczego, no wszystko było w jakichś badylach i pozarastane. Także no nie wiem, jakoś mam wrażenie, że się starzeję z tym ośrodkiem i że jakoś, nie wiem, on jest wpisany w moje serce, moją drogę zawodową i jakoś Mam też takie przyjaźnie i relacje pozazawodowe tutaj z ludźmi z ośrodka, czyli to jest jakieś, no nie wiem jak na to odpowiedzieć, ale jakieś strasznie ważne, tak, ważne jakieś miejsce, kawałek tożsamości, no tak.
No, część twojego życia i to ważne. Czyli z tego, co mówisz, to chciałabyś tu pracować jakby do końca swojej kariery terapeuty.
No nie wybieram się na razie nigdzie, chyba że Krzysiek mnie zwolni, będzie miał jakieś plany na ten temat.
To nie, to pogadamy z Krzysztofem, żeby tam była dożywotnia umowa.
<laughs> No nie, ale nie wybieram się w jakieś, to bardzo ważne miejsce jest dla mnie.
To bardzo się cieszę. No, jesteś tu chyba też ważną częścią tego miejsca i dajesz dużo swoim pacjentom, wszystkim pacjentom tak naprawdę i twoje zajęcia na grupie terapeutycznej.
Mhm.
Także też chcemy Ci jakoś podziękować.
Mhm.
No i w sumie dziękujemy za wywiad i zapraszamy na kolejny wywiad, który będzie wrzucony za niedługo. Dzięki.
Dzięki.